W pierwszym wpisie dotyczącym odpowiedzialności wspólników za długi spółki cywilnej wspomniałem o tym, że odpowiedzialność ta ma charakter solidarny. Ten rodzaj odpowiedzialności jest bardzo korzystny dla wierzycieli spółek cywilnych. Odpowiedzialność solidarna przynajmniej teoretycznie zwiększa prawdopodobieństwo skutecznego, przymusowego wyegzekwowania długu, przynajmniej tak długo, jak po stronie wspólników albo po stronie spółki istnieje majątek, z którego można przeprowadzić egzekucję. Co to znaczy, że wspólnicy spółki cywilnej ponoszą solidarną odpowiedzialność za długi spółki cywilnej? Czy może dojść do sytuacji, w której odpowiedzialność za długi poniesie część wspólników? Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga pod adresem spółka cywilna kropka info. Jeżeli nie miałeś jeszcze okazji odwiedzić mojego bloga, zrób to teraz. Serdecznie zapraszam Cię do jego odwiedzenia. Odpowiedzialność solidarna wspólników spółki cywilnej za długi tej spółki ma dla wierzyciela kluczową zaletę, a jednocześnie stanowi dla samych wspólników znaczną dolegliwość. Wierzyciel może żądać zapłaty całości albo części długów spółki cywilnej od wszystkich dłużników łącznie, od kilku z nich albo od każdego z osobna. Generalnie można się spodziewać, że wierzyciel będzie pozywał wszystkich wspólników za długi spółki po to, aby mieć później możliwość prowadzenia egzekucji z majątku wspólnego spółki cywilnej. Nie można jednak wykluczyć, że za długi spółki cywilnej zostanie pozwany tylko, zostanie pozwana tylko część, a nawet jeden ze wspólników spółki cywilnej. Do takiej sytuacji dojdzie najprawdopodobniej wtedy, kiedy już z góry wiadomo, że tak spółka, jak i inni wspólnicy nie mają żadnego majątku, z którego będzie można przeprowadzić skuteczną egzekucję komorniczą tych długów spółki cywilnej. Solidarny charakter odpowiedzialności wspólników za długi spółki cywilnej powoduje także, że wszyscy wspólnicy pozostają dłużnikami wierzyciela aż do całkowitego zaspokojenia roszczeń przysługujących temu wierzycielowi. Jeżeli dojdzie natomiast do zapłaty długów przez jednego ze wspólników spółki cywilnej, to dług ten wygasa wobec wszystkich wspólników tej spółki.
W związku z tym wierzyciel spółki może żądać od każdego ze wspólników zapłaty części albo całości długu, jednak tylko do całkowitej wysokości tego długu. Możliwość żądania zapłaty od kilku wspólników spółki jednocześnie nie oznacza, że będzie możliwe wyegzekwowanie przymusowe pełnej wysokości tego długu od każdego ze wspólników oddzielnie. Solidarna odpowiedzialność za długi spółki cywilnej nie oznacza, że wspólnik pociągnięty do odpowiedzialności jako jeden albo jeden z wybranych, jeden z części wspólników spółki cywilnej nie będzie mógł rozliczyć tego długu z pozostałymi wspólnikami. Zasadą w przypadku spółki cywilnej jest odpowiedzialność wszystkich wspólników za wszystkie długi spółki cywilnej w częściach równych. O tym, jak to zrobić, jak rozłożyć ciężar pokrywania tych długów pomiędzy wszystkich wspólników spółki cywilnej, opowiem w jednym z kolejnych materiałów wideo. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Solidarna odpowiedzialność za długi spółki cywilnej oznacza, że chociaż za długi spółki cywilnej odpowiedzialni są wszyscy wspólnicy tej spółki, to wierzyciel może pociągnąć do tej odpowiedzialności wybranego przez siebie wspólnika, nawet jednego z wielu. Od każdego ze wspólników indywidualnie pociągniętych do odpowiedzialności lub kilku wybranych wspólników łącznie może zostać wyegzekwowana przymusowo jedynie łączna wysokość długu, a nie jego wielokrotność. Na koniec chciałbym podziękować Ci za obejrzenie tego materiału wideo. Mam nadzieję, że informacje, które przedstawiłem Ci przed chwilą, były dla Ciebie przydatne. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem autorem bloga pod adresem spółka cywilna kropka info.